W ostatnich kilku latach krakowskie domy pomocy społecznej przeszły olbrzymie przeobrażenia. Te przeobrażenia odbyły się tak naprawdę w dwóch wymiarach. Z jednej strony taki podstawowy wymiar tych przeobrażeń wiąże się z poprawą infrastruktury. We wszystkich domach pomocy społecznej, praktycznie we wszystkich, przeprowadziliśmy program modernizacyjny polegający na tym, że pomieszczenia zostały wyremontowane, że zostały przeprowadzona te, głęboka termomodernizacja, że jednostki zostały wyposażone w fotowoltaikę po to, żeby te przestrzenie, w których żyją naszych, nasi podopieczni, były z jednej strony bardziej dla nich przyjazne, bardziej wygodne, ale z drugiej strony, żeby ograniczać koszty ich funkcjonowania, żeby energia słoneczna wspierała zasilanie w energię elektryczną. To, na co położyliśmy również szczególny nacisk, jeżeli chodzi o zmiany w sposobie funkcjonowania domów pomocy społecznej, to jest poprawa jakości świadczonych usług. Z jednej strony bardzo silna kontrola w zakresie jakości usług świadczonych wobec tych osób, które są całkowicie zależne od pracowników domu pomocy społecznej, czyli są na przykład osobami leżącymi, wymagającymi takiej permanentnej opieki i pielęgnacji. Ale z drugiej strony też przykładamy olbrzymią wagę do tego, ażeby ten czas, to życie w domu pomocy społecznej było życiem aktywnym, żeby nasi podopieczni, nasi mieszkańcy się nie nudzili, żeby mieli dostęp do różnorakiej oferty spędzenia czasu wolnego i żeby to życie w domu pomocy społecznej było życiem możliwie jak najbardziej pełnym. To, co bardzo ważne również w funkcjonowaniu domów pomocy społecznej, to, że te domy otwierają się na środowiska lokalne. Z jednej strony starają się, ażeby środowiska lokalne miały do nich dostęp, organizując przeróżne formy integracyjne, na przykład pikniki, spotkania. Z drugiej strony starają się również zapewnić usługi w oparciu o dostępne możliwości dla środowiska lokalnego, czy też dla mieszkańców naszego miasta, które nie wymagają umieszczenia w domu pomocy społecznej. Dlatego na przykład w oparciu o infrastrukturę placówek domów pomocy społecznej organizowane są dzienne ośrodki wsparcia dla seniorów, gdzie seniorzy mogą przyjść, mogą uczestniczyć w dziennych zajęciach. Planujemy również uruchomienie realizacji usług opiekuńczych w domach pomocy społecznej na rzecz mieszkańców Krakowa w ich domach.
To, co najważniejsze w organizacji życia w domu pomocy społecznej, to jest to, ażeby nasz mieszkaniec czuł się jak we własnym domu. Przestrzeń wokół siebie może urządzić na swój sposób, może zaplanować ją tak, ażeby była ona dla niego przyjazna i miła, i każdy z naszych domów bierze pod uwagę zdania mieszkańca, czy też zdanie mieszkańca na temat tego, jak powinien wyglądać ten dom.